Real Pharm EAA to zbilansowana formuła wszystkich niezbędnych aminokwasów egzogennych. To wszystko w formie instant w pysznych smakach. Sprawdź na realpharm.eu.
Dzisiaj, tak jak pokazałem, łapa się kuruje. Jak ktoś widział, tutaj też kiedyś było zerwanie. To musi wrócić po prostu do tego. No i to zaczynamy jakieś tam lekkie, lekkie treningi, lekki rozruch ręki, tak? Masaże są cały czas. Na razie tutaj tymi sztabkami to można było je machać wszystkim, ale na pierwsze strzały to sobie zrobimy lekko, żeby tylko ruch. Do tej pory był trening na gumach. Trzeba pobudzić rękę. Tak zwana pamięć mięśniowa. Bardziej nawet staram się obciążać lewą. Prawa to tak tylko trzyma tyle o ile. Słuchajcie, na razie jest ta blizna jest sztywna, tak? Trzeba zrobić tak, żeby to wyglądało tak jak tutaj. O. To jest kwestia jeszcze 2-3 tygodni. Mogę powiedzieć tak, najgorszy ruch dla bicepsa z powrotem to jest rotacja. To jest rotacja. No, w tym ręku jest normalna, a w tym jest jeszcze praktycznie jej nie ma, nie? Bo tylko nadgarstek się rusza. Ale to wszystko wróci z czasem, jak się uplastyczni rękę. No dzisiaj mija 3 tygodnie, słuchajcie, to raz. A tak naprawdę ostatnio nawet rozmawiałem i z lekarzem, i z fizjoterapeutą. Biceps nie jest mocnym mięśniem. Całą robotę w ręku robi mięsień ramienno-promieniowy. To jest krótki, mały mięsień, bardzo silny. A biceps to jest tak naprawdę mięsień potrzebny do wkręcania żarówki, wykręcania i tak dalej, i tak dalej. Więc nawet jak ja bym go zerwał, bo ja się pytałem, mówię, a co by było, jak ja bym tego nie zrobił? Bo też dużo ludzi się pyta, no jakbym tego nie zrobił, no co by było, tak? Dużo ludzi na przykład zrywa mięsień i co? I tego nie robi, no nie? A tam już, wiesz, dźwiga, dźwiga, no ale no bym tego no, nie zrobił, no wiesz, no niektórzy mogą nie mieć pieniędzy, na NFZ, no to ci krzykną, wiesz, za rok czasu, czy tam za półtora, albo nawet do takiego codziennego życia, w czym by to przeszkadzało, tak? No to mogę powiedzieć, że w niczym by nie przeszkadzało, no. Po prostu bym nie dźwigał tak dużych ciężarów, na przykład przy wkręcaniu belki czy coś, ale normalne funkcje czynności życiowe bym robił, tak? To by się zabliźniło. Jedyny dyskomfort, który by był, to że tak teraz biceps jest odtąd dotąd, to biceps by był odtąd gdzieś, a tutaj by była przerwa, no. I to wszystko, no. Także nie można dopuszczać do spadku łapy. <laughs> Dobra, więcej nie będziemy dokładać, tylko tym zrobimy jeszcze kilka serii takich. O. Jest napięcie eleganckie. Bicepsa na razie.
Ile potrzebujesz czasu, żeby wrócić? Tak.
Powiem tak, triceps urwałem w marcu. Pamiętam jak dzisiaj, to była moja pierwsza operacja. 13 maja miałem operację, bo też tak nie wiedziałem do końca, kto mi może pomóc i tak dalej, i tak dalej. Nie znałem lekarzy. To był 2014 rok, nie wiedziałem, gdzie iść. 2014 rok. A pierwszy start miałem 18 lipca już. Start. Nie to, że pierwszy trening, tylko start. Po bicepsie, biceps urwałem na Arnoldzie, ten prawy. Zrobiony miałem koło 15 marca, a na zawody pojechałem w czerwcu.
Też szybko, nie?
No jakoś tak. 2-3 miesiące tak potrzebujesz na dojście do sprawności.
A jakby to na przykład byś zrobił miesiąc po kontuzji. Wiesz, wracasz, miesiąc masz urwany i robisz.
No triceps miałem robiony 2 miesiące po.
Czy to nie przeszkadza to już?
No później już przeszkadza, no bo tam dajmy na to jak jest, będzie widoczna różnica w naciągnięciu mięśnia. Tak jak na przykład teraz lekarz mówi, że jak mi tu otworzyli i wzięli ten biceps, położyli po prostu na swoje miejsce, to wszystko pasowało jak klocki domina, tak? Jak klocki, jak puzzle, no nie, że pasował. Ale już na przykład gdyby było dłużej, to oni by go musieli już naciągać. Gdyby go musieli naciągać, no to później dłuższa rehabilitacja, żeby go rozciągać, rozmasowywać i tak dalej. No. Także wiesz, to jest w tym jest wszystko. Nie ma takiej kontuzji, z której by człowiek nie wyszedł. No, no chyba że już złamiesz kręgosłup, no, przerwiesz rdzeń, no to wiadomo. No, ale tak, jeśli chodzi o układ mięśniowy, ruchowy, wszystko zależy od dobrych lekarzy, mądrych, którzy potrafią cię poskładać i od psychiki.
Od psychiki też dużo zależy.
No wiadomo, no w tym roku poleciało już parę bicepsów, nie?
No, Larry Wells, ty, Pierce.
Ja, Maciek Hirsch. No Maciek teraz też jest po operacji, też będzie dochodził do siebie. Także oby już nikt więcej. Można, przy wszystkim można zerwać biceps. No, tak naprawdę no, zły ruch, złe ułożenie ręki, tak? Ja <laughs> prawy urwałem, ktoś by powiedział, jak to, no nie? No ja prawy biceps urwałem przy joku, nie?
To jest praktycznie niemożliwe.
Co? Nie no, ściskasz go, ściągasz go do siebie, więc te bicepsy pracują. Aczkolwiek jok ważył 650 kilo i ten jok stanął, a ja jeszcze szedłem, więc on stanął, a tu był... I aż wyrwało to, no nie?
No to pamiętam, już trenowaliśmy razem wtedy.
Ale mogę powiedzieć, że taką najbardziej kontuzjogenną, gdzie najwięcej osób łapie jakiś uraz bicepsa, To jest opona. Przewracanie opony.
Każdy mówi to, żeby nie robić opon teraz na zawodach, ale weź pod uwagę też to, że organizatorzy zawsze są często tak naciskają, żeby tą oponę robić, nie?
Znaczy, słuchajcie, kontuzje. Kontuzje też nie biorą się znikąd. Tak jak ja na przykład, ja nie urwałem bicepsa, bo była opona, tak? Ja urwałem biceps, bo ten biceps już wcześniej dostał po dupie, bo musiał chorować, bo musiał już być nadwyrężony, nadciągnięty, musiało być coś. Słuchajcie, to jest 20 lat trenowania, 15 lat zawodowego, to już musiało coś się stać, musiało coś być nadwyrężone, nadciągnięte, nie wiem, nadszarpnięte i tak dalej, i tak dalej. No. To nie jest tak, że dają oponę, bo kiedyś opony się przewracały i się człowiek nie zastanawiał, będzie opona czy nie będzie opony, tak? W Zambii dali mi oponę 500 kilo i też robiłem, tak? I było dobrze, i się nic nie stało, a teraz no nagle... Ale mówię, tak najwięcej chłopaków no to przy oponie, drugie to są kule i też parę bicepsów wiem, że poleciało przy zarzucie aksla. No bo to jednak trzeba zrobić na przemian, jest szarpnięcie i... A tak, no to co no.
Taki sport.
Taki sport, no. Nie ma sportu bez kontuzji, no.
U nas lecą bicepsy, gdzieś tam indziej lecą zęby albo...
To lecą zęby, lecą łuki brwiowe, lecą szczęki, no. Także mówię, no ostatnio oglądałem też trochę tak, oglądałem walki, bo tak o kontuzjach coś tam, coś tam i też oglądałem walkę Peter Graham kontra Badr Hari. No to jak Peter Graham sieknął mu z nogi, no to Badr Hari miał rok czasu, czy prawie 8 miesięcy wyłączone z treningu, bo miał szczękę w dwóch miejscach połamaną, więc kontuzje są wszędzie. No. A chyba Achilles. Najgorszą kontuzją taką, co widziałem, znaczy najgorszą, no najgorszą do wyleczenia, bo to jest najdłuższy proces, żmudny, czasami to potrafi się paprać, także zawodnicy mieli po kilka operacji, tak jak na przykład Rauno Heinla miał chyba 4 operacje na jedną nogę. Naprawdę, to jest, wrócił do sportu, bo no wiadomo, no każdy wróci, tak? Martin Wildauer, urwany biceps, Achilles, Rauno, Dainis Zageris, urwany Achilles, Stefan Solvi Petursson, urwany Achilles, Mariusz Lalas, urwany Achilles.
A Zageris?
No naprawdę, naprawdę, jest tych kontuzji.
Achilles przy czym najczęściej strzela?
To różnie, no. Zagerisowi, Laurinami urwany Achilles. Zagerisowi i Lauriemu strzelił przy oponie. Wildauerowi przy ciągnięciu tira. Stefan Solvi i Mariusz Lalas przy nosidle. Szybko biegli, nagle stanęli, bo... Także mówię, no. No jest szereg różnych, ale mówię, po tym się chyba wraca najdłużej i najciężej i odpukać tylko tego nie, żeby nie złapać, bo to już jest naprawdę.
Ile czasu jesteś wykluczony po takim Achillesie?
Widziałeś, Dainis złapał kontuzję w lutym, tak? No i był teraz na zawodach w Holandii, no i widziałeś.
Nie, no to przecież przy platformie na barki strzeliło mu druga noga, nie?
No to druga noga. No bo to wtedy obciążasz drugi mięsień, drugą nogę chcesz się poratować, to tamto, no i coś wiesz, no mówię, taka...
Tak. Ale super sympatyczny gość, naprawdę.
Nawet, mówię, no najgorsze kontuzje to są moim zdaniem achillesy. No raz widziałem, chłopak szedł, była taczka we dwóch. W Chinach mieliśmy taczkę we dwóch, taczka dosyć ciężka. No i trzeba było we dwóch iść, tak, no to wiadomo, no, na sygnał podnieść, na sygnał opuścić, żeby to wszystko było bezpieczne, bo taczka ważyła chyba 800 kilo, czy coś takiego. W paskach oczywiście żeśmy nieśli i tak dalej. No i wniosło dwóch chłopaków, no i jeden drugiemu zapomniał powiedzieć po prostu, że stawia, tak? No i on postawił, a tam akurat stawiał kroka. I tak postawił kroka, że jabłko się przekręciło tu. O. To ja to zobaczyłem, no wskoczyło na swoje miejsce, no ale on zaczął krzyczeć, wręcz się drzeć, niesamowicie.
Kur.
No i co, no. Kupili mu organizatorzy pierwszą klasę i poleciał do domu. No to w ekonomiku raczej tak by nie wysiedział, leciał już tak, no. Także potem jakiś szereg operacji, no.
Tego się już chyba nie przewidzisz tego po prostu.
No. Słuchajcie, no taki jest sport, no co, no są uroki sportu, no.
Wszędzie chyba w życiu, przy każdej dziedzinie musi być po prostu trochę szczęścia i tak samo i tutaj.
Dokładnie. Daj mi tą rurkę, tą czarną rurkę, tą czarną.
Ciężko.
No, o.
Nie, ona za lekko jest.
Dobrze będzie na pierwszy raz.
A to jest twój pierwszy taki?
Pierwszy trening. Nie ma co przesadzać.
O.
Można sobie o.
Dociążać tam?
Ty lepiej tu nic nie pociągaj.
<laughs> Zrobię drugie urwanie spowoduje. <laughs> Kurwa, źle się na to patrzy.
Ale już widzisz, patrz.
Już kręci się.
Mięśnie już powoli się adoptują i zaczynają się tutaj ruszać. Wiadomo, że ja od razu tego tak nie zrobię, nie? Bo to chodzi o cięcie.
To jakiś, powiem ci, ten biceps jakiś większy się <laughs> wydaje trochę. Nie wiem. Nie?
Nie, większy nie jest, ale...
Tak, no ale taki jakiś, nie wiem, mi się wydaje jakiś większy. Może tam jak ci operowali, jakąś silikon sobie napchałeś i... <laughs> No jakiś większy się wydaje. I po tym urwaniu, co miałeś, to też taki się wydawał.
Widzisz, jak ładnie mięśnie zaczynają pracować? Tu widać. O.
O. Widzicie? Troszkę siły dołożyć. Nie za dużo. Dobra, chwilę odpoczynku. Ale już żyły wychodzą. <laughs> Już żyły wychodzą. Się żyły pokazują. Nie będzie źle. Wiadomo, no od razu tak się tego nie zrobi, nie? Ale nie od razu Kraków zbudowany. No to ja cały czas myślę, że pojadę z Mateuszem na Mistrzostwa Świata w parach. No. O, tutaj już teraz w tym momencie fajnie widać, jak ścięgno reaguje, widzicie? Teraz tu jak dokręcam do dołu, tutaj się taka dziurka robi. Widzicie? To już pracuje nowy biceps, nowe przyszyte ścięgno. Tylko wiadomo, no w tym momencie, jak ja chcę odkręcić rękę, to nie jest problemem tu, że jest ścięgno przyszyte, czy na przykład, że blizna. Tylko te mięśnie tutaj są po 3 tygodniach tak zastałe, żeby je rozbujać, rozruszać, no to potrzeba naprawdę bardzo dużo, bardzo dużo masażu. I
Ale w Łowiczu jeszcze siedziałeś tak.
w Łowiczu jeszcze siedziałem tak.
A już teraz coś tam ruszasz, coś tego, czyli to wszystko przebiega dobrze, no.
Słuchajcie, to, że biceps działa, to jest o. Widzicie? Jest calutki. Po zerwaniu gdzie był? Tu. Pamiętasz, że ani go napiąć, ani nic. Więc jeśli ktoś, nie daj Boże, odpukać, urwie mięsień czy coś, chciałby polecić, żebym polecił jakichś dobrych lekarzy czy coś, piszcie na priv, nie ma sprawy. Zawsze pomogę w tej kwestii.
No. Tak, bo ci to źle zrobi, czy spartaczy, to już po dźwiganiu masz, nie?
W tej kwestii zawsze pomogę, bo uważam, że warto sobie pomagać i zresztą poleciłem moich lekarzy bardzo dużej ilości chłopakom i każdy zadowolony.
Mateuszowi chyba też, nie?
Tak, Mateusz też. Mateusz urwał biceps w piątek, triceps, sorry, w piątek, chyba zadzwonił do mnie.
Triceps chyba.
Mówi: Krzychu, chyba urwałem triceps. Ja mówię, co ty gadasz? Mówi, no. Ja mówię, kurczę, wiesz co? A mówi też, no nie wiedział jak lekarze, jak to, jak tamto. Wiesz co, ja zaraz zadzwonię do swoich. I od tej pory jeździ do moich, operowany już chyba w poniedziałek czy coś, jeździ do tych lekarzy, zadowolony tak samo, mówi, wiesz, z opieki. Ja w tamtym roku jak leciałem na WSM i to też nie wiem do tej pory, dlaczego to była moja wina i dlaczego nie uzyskałem jakiegoś ubezpieczenia. Twierdzą, że to nie ich wina, ale kupili mi bilet Lufthansą z Warszawy do Frankfurtu. Z Frankfurtu miałem Air China na Filipiny. No i kurczę, z międzylądowaniem tam gdzieś chyba. No i kurczę, Lufthansa się półtorej godziny spóźniła w Warszawie. No nie? No i nie zdążyłem na ten Air China. Ci z Air China wysyłają mnie do Lufthansa. Lufthansa twierdzi, że to nie ich wina, bo były dwa różne bilety kupione, no nie? A ja mówię, no dobra, no ale no nawet jak są dwa różne, no to wy się spóźniliście, tak? Nie, oni mi nic nie odkupią. I siedziałem jak ta pipa 4 <laughs> godziny na lotnisku we Frankfurcie i od okienka do okienka, od okienka do okienka. I w tym okienku nie ich wina, w tym okienku też nie ich wina. I też w końcu zadzwoniłem do Colina, mówię, Colin, no jest taka sprawa, ja jestem we Frankfurcie na lotnisku, mój bagaż to nie wiem nawet gdzie jest, bo nadawałem go w Warszawie. No i on mówi, poczekaj, zaraz się też, mówi, z tą będzie ktoś kontaktował, no i kupili mi tego, przez Katar, Air Qatar. Przez Katar leciałem, faktycznie bagaż doleciał, wszystko doleciało, ale słuchajcie, to jeszcze nie koniec historii, bo kupili mi bilet w tą stronę, a ja nie wiedziałem, że tak jest, że jak lecisz samolotem, masz kupiony bilet z punktu A do B i z punktu B do A wracasz, to jeśli z punktu A do B nie lecisz, to z punktu B do A też nie możesz wracać. Nie wiem, dla mnie to jest chore, ale tak jest. Że na przykład jakbyś kupił sobie bilet z Łodzi do Warszawy i z Warszawy do Łodzi powrotny i na przykład na ten z Łodzi do Warszawy byś stwierdził, a chuj, nie lecę, bo na przykład dojadę sobie z kumplem samochodem, no nie? To z Warszawy do Łodzi też nie możesz wracać. Dla mnie to jest chore. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale to jest chore. Po prostu zawieźli nas po zawodach na lotnisko. No i wchodzę do, wiesz, no się odprawić. Gościu bierze mój paszport, no nie, na Filipinach. Ja mówię, no tak, but mister, you not fly in this. Nie leciał pan w tą stronę, nie? A ja mówię, no i co z tego? Nie może pan wracać.
Ja.
<laughs> I znowu telefon, mówię, słuchajcie, nie mam biletu, kurwa. Mówię, znowu ja, tylko ja mam taki numer, jak zwykle. Jak nie walizka, to nie ma biletu.
I co zrobiłeś?
No co, no znowu telefon do Colina. Ta babka, która kupowała mi bilet, mówi, że też nie wiedziała o tym. No i kupili mi znowu bilet na Air Qatar. I Katarem wracałem. Ale powiem wam, że miałem parę historii takich z samolotami. No, już ładnie reaguje mięsień. Widzisz, jak się ładnie skręca?
Powoli, powoli wszystko wróci do siebie.
Tak, tu widać po tym. Widzisz? Tu widać po tym. Pyk. Widzisz?
Ale jakiś, nie wiem, większy się ten mięsień wydaje, albo
Tam większy, no.
jakiś spięty, nie?
No to urwij też obydwie od razu, będziesz miał większe łapy.
<laughs> Masz rację, jadę ten oponę przewracać.
<laughs> Jak chcesz mieć większe, no.
<laughs> Pół, żeby nie.
Słuchajcie, ale tak się śmialiśmy ostatnio, że chyba lepiej wszystko urwać i przyszyć od nowa, bo to się później nie urwie. No, no nie, to są żarty oczywiście.
Nie no, do strongmana zacznij.
To lepiej się nie rwać, nie?
Lepiej się nie rwać. Lepiej być zdrowym. Każda ingerencja chirurgiczna to już jest obce ciało. O, dobra.
Coś się rusza.
Rusza, rusza. Będzie dobrze. Widzisz? Będzie dobrze. To się wszystko uplastyczni. Odłóż rurkę. To się wszystko uplastyczni. Teraz jeszcze wezmę, jeszcze sobie.
To już skończyłeś korzystać z profesjonalnego sprzętu rehabilitacyjnego typu rurka.
Słuchaj, ale ja robię to samo, tutaj, co w domu na gumie. Ja robię to samo, co w domu na gumie, no. Teraz o, sznureczki. O. Jest inny uchwyt, jak w tym. O, aż pstrykło. O. Jeszcze wiadomo, ten biceps no normalne, że on nie ma siły jeszcze, nie? Ale to wszystko wróci do normy.
Z czasem wróci.
Co?
Z czasem wróci.
Czasem wróci, spokojnie. No. Jeszcze tylko zobaczę tutaj ruch na barki i kończymy na dzisiaj tą całą imprezę. To robię stricte po to, żeby jak najszybciej bliznę rozbić, no. Tutaj blizna blokuje. Jeszcze raz tym. I możemy iść do domu. Rękę w mankiet i chłodzenie. Zobacz. Dotknij nawet tu. Tu się robi takie miękkie.
No.
Widzisz? A tutaj?
A tu twarde jest.
No, a tu twarde. No trzeba rozbijać.
Ale to co, tu masz bardziej rozbite, ta mniej. A tą drugą pokaż. Już nie ma śladu.
No tutaj to jest tylko kreska, jakby się zadrapał, no. Dlatego mówię, to trzeba rozbijać wszystko. To musi być rozbijane. Na początku ogólnie, po operacji, jak się obudziłem, to tutaj to był jeden taki wielki kwadrat, który był przylepiony ze skórą. To było zlepione, a teraz już widzisz, już skóra się rusza.
I też jak robię, jak wyciskam, to staram się bardziej obciążać tą lewą rękę. Nie tą prawą zdrową, tylko tą, żeby ta już zaczęła pracować. No zresztą co to, 10 kilo, no to wiesz. No mówię, najtrudniej będzie opanować to z powrotem, ale wszystko.
Rotację.
Dobra, idziemy.
Koniec.
No dzisiaj koniec. Pierwszy trening na siłowni. <laughs> Kto by się spodziewał, że taki trening będzie. <laughs> No, także obserwujcie, oglądajcie. Niedługo będzie powrót do normalności, do formy.
Subskrybujcie.
<laughs>
Wszystko będzie relacjonowane.
No tak jest. Ostatnio nawet się dziwiłem. Jestem 3 tygodnie po operacji. Pamiętasz, byliśmy w piątek na werze, no nie, to jeszcze tak każdy mówi, o, zaraz chudłeś, to, tamto, tamto. No ile było? 147 kilo, no.
Waga się trzyma.
No, także waga się trzyma, to... Mówię, tylko no, wygląd jest nie ten, bo nie jest człowiek taki nabity, nie?
Wszystko dojdzie do wprawy, także widzimy się w następnych odcinkach.
Tak jest.
Subskrybujcie, lajkujcie.
I pamiętajcie, stop hate.
<laughs>
<laughs> A my jedziemy teraz na kurczaka. <laughs>